Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę oglądać.
Podobno coś do mnie pisaliście.
No, nie wiem, zaraz zobaczę. A nazwisko pana?
Kiedyś byłem, ale... Ryszard Mucha.
Mucha, tak?
Tak.
Aha.
Kiedyś byłem, ale nikt się nie chciał przyznać, że coś do mnie pisali i nie wiem, o co chodziło. Teraz znowu coś tam przyszło.
To znaczy, wie pan co, tutaj chodziło o podatek.
Mhm. No bo ja odmówiłem.
Tak, pan mówił, ale no my mamy obowiązek panu wysłać, no i to wszystko, co ja mogę panu powiedzieć.
Mhm.
Ja pana rozumiem, wszystko wiem, ale my mamy obowiązek panu wysłać. No i
Czy nie, ja to wiem.
bo tutaj ma pan niezapłacony podatek i chyba koleżanka też, nie wiem, wysyłała też do pana coś tutaj, upomnienie chyba, że jest cały rok niezapłacony. No my po prostu musimy to wysłać. Takie mamy przepisy swoje. Też jesteśmy kontrolowani, a no, pan nam to mówił, ja owszem pamiętam, no ale ja nie wiem, co z tym pan tam teraz robi, powiem panu szczerze.
Znaczy, powiem pani, że mam dziwne wrażenie, że ktoś pcha was w kłopoty i to duże.
No wie pan, no ja nie będę mówić, no ja,
Jak patrzę, zacząłem więcej, no, z roku na rok coraz tych dokumentów więcej czytam, analizuję, słucham, bo powiem szczerze, no coś nieprawdopodobnego, co się dzieje.
wie pan, ja pracuję i to, co mi każą, to muszę robić i
Znaczy nie, ja do pani nic nie mam, tak? Tylko że właśnie na czym zabawa polega?
ciężko mi cokolwiek,
Zabawa polega na tym, żeby sprowokować głównego prowodyra tego bałaganu, tak? Bo skoro Duda nie jest żadnym prezydentem, to przybłęda jest po prostu, a nie prezydent.
no wiem. No i rozumiem, o co panu chodzi.
Ponieważ ordynacja wyborcza jest nieopublikowana w Dzienniku Ustaw, skoro nie prezydent ogłasza wybory do parlamentu czy do samorządu i tak dalej, wybory są niezgodne z konstytucją, tym czymś zwanym konstytucją Kwaśniewskiego, co poszedłem na wybory, nie wiem, czy słyszałyście, czy nie, no zrobiła się awantura.
Nie wiem, bo ja nie jestem tutaj akurat z Kłomnic, a pan tutaj podlega pod Kłomnicę, nie?
Rozumiem, rozumiem.
Teoretycznie.
Poszedłem na wybory, ponieważ karta wyborcza nie przewiduje możliwości sprawowania władzy bezpośredniej, lista wyborcza nie przewiduje możliwości sprawowania władzy bezpośredniej, a w konstytucji tej Kwaśniewskiego też nielegalnej, ale jest tam napisane, że naród sprawuje władzę za pomocą przedstawicieli, czyli radnych, posłów, tak, lub bezpośrednio, czyli sam. Więc żadne z tych procedur nie przewidują, więc napisałem oświadczenie, poszedłem na wybory, chciałem złożyć oświadczenie takie, Oczywiście nie chcieli przyjąć, nie podając żadnej podstawy prawnej. Zrobiła się trochę napięta sytuacja, tak? Dla mnie dziwna, że tak powiem, tak? No bo jeżeli mamy wykwalifikowanych gości po szkoleniach i tak dalej, jest to napisane na samym początku, prostym językiem polskim, zrozumiałem jak dla konia, za przeproszeniem, że się tak wyrażę, a oni nie rozumieją tego, no to dla mnie jest to mocno podejrzane, że coś tu jest nie tak, nie? Skończyło się oczywiście na policji, policja podjęła się działania, że oni przekażą to komisji wyborczej, no bo gość, wiceprzewodniczący komisji sobie nie chciał przyjąć do mojego oświadczenia, nie podając żadnej podstawy prawnej, dlaczego nie może tego przyjąć, tylko nie, bo nie. Nawet nie wie o tym, że moje oświadczenie jest dokumentem najważniejszym na ziemi, tak? Nie ma ważniejszego dokumentu od jakiejś treści z moim podpisem, tak? Czy pani podpisem, to pani wtedy jest dla pani to najważniejszy dokument na ziemi, nie ma ważniejszego. On nie wie o tym, że rości sobie prawo do unieważnienia konstytucji, tak? No to dla mnie jest tutaj, no to znaczy, że mamy do czynienia albo z przestępcami, albo z analfabetami.
No to już nie moja kwestia, niestety.
Nie, ja to nie panią rozumiem, ja do pani nic nie mam, dlatego widziała panią, byłem tutaj wtedy, rozmawialiśmy spokojnie, tak? Ja wiem, o czym mówię, bo przecież mam w rodzinie pracowników, którzy pracują w urzędach, czy miasta, czy w gminie i się pytam, zadałem pytanie, macie legitymację urzędnika państwowego albo samorządowego? Nie. Jeżeli gmina jest zarejestrowana jako firma, tak, w rejestrach,
No jest każdy urząd.
no to w tym momencie pytam się prosto, kiedy odbyła się prywatyzacja urzędu?
Prywatyzacji nie ma, urzędy są państwowe.
No ale dlaczego żaden pracownik nie ma statusu urzędnika państwowego? To jeżeli to prywatna firma, kto jest właścicielem gminy?
Właścicielem to nie ma, no jest organ, jest po prostu organ, jest obojętnie.
No ale ktoś musi być właścicielem.
No to jest...
Naród? Kto?
A o to panu.
Można, jeżeli wystawia akcję, no to ktoś może kupić akcję gminy, tak? W ten sposób może przejąć nam gminę.
No to w prywatnych firmach tak.
Za długi mogą przejąć nam gminę, tak? Jeżeli ludzie zadłużą, tak? W różnych kredytach gminę zadłużą, pozbawią nas gospodarki, przedsiębiorstw i tak dalej, co zamykają tysiącami, tysiącami zamykają.
No to tak, to jest zamykane, no.
Czyli pozbawiają gminy i mieszkańców dochodów, nie będą mieć z czego spłacać kredytów, tak? No to ktoś wykupi nas za długi i jak? A jeszcze już nie mówiąc o nawoływaniu do wojny, tak?
Jeśli ze mną A nie, no to nie.
To już jest w ogóle dla mnie barbarzyństwo. Jeżeli tak zwani rzekomi moi przedstawicieli, czyli radni, posłowie nie reagują, mało tego, podsycają jeszcze do wojny, no to jest to działanie na szkodę, zagrożenie życia i zdrowia mojej rodziny, moich dzieci, sąsiadów, znajomych, mieszkańców gminy. A ja na to nie mogę pozwolić, tak?
No
Ja jako facet, jako mężczyzna, jako człowiek, ojciec, nie pozwalam na takich barbarzyńców, na takich zwyrodnialców i nieuków, tak?
ja rozumiem pana, co pan mówi.
Jeżeli są tchórzliwi, to niech spieprzają za przeproszenie pod krzaki, tak? Jeżeli nie potrafią zawalczyć o swoje, o nasze bezpieczeństwo, pytam się, gdzie tu są schrony?
O, schronów to nie ma nigdzie w całej Polsce, powiem panu w całej Polsce.
No to jak można pchać ludzi, cywilów do wojny? Pchać ludzi do wojny i nie zabezpieczając schronów, zapasów żywności, broni, czegokolwiek, rozbroili nas, ganiają nas na wszelkie możliwe sposoby.
Niech pan powie tylko, ja pana rozumiem, wszystko wiem, o czym pan mówi, tylko niech mi pan powie teraz, co my zrobimy z tym podatkiem.
No ja, no niestety, no na obecną chwilę, dopóki nie otrzymam odpowiednich rzetelnych odpowiedzi, rzetelnych, nie jakichś domniemanych, fikcyjnych, urojonych, bo wie pani, ja wyszedłem z mchu i paproci, za przeproszeniem, z wróżb, przepowiedni, komuś się coś przyśniło, wydaje się komuś.
Ale
Nie, ja wszedłem na ziemię, fakty.
no ja rozumiem pana.
Jeżeli jest uchwalone prawo przez praworządnych przedstawicieli, zgodnie z prawem wybranych, to musi być ustawa opublikowana w dzienniku ustaw, wtedy obowiązuje. Jeżeli nie jest opublikowana w dzienniku ustaw, w ogóle mnie to nie obchodzi, nie dotyczy i mnie to nie rusza w ogóle.
Ja pana rozumiem, tylko
A skoro ordynacja podatkowa jest nieuchwalona, jest nieogłoszona, że tak powiem, w dzienniku ustaw, to nie obowiązuje. To wszystko jest przestępstwem, ponieważ nie mamy traktatu pokojowego z Niemcami, obowiązuje czwarta konwencja haska i dekrety Władysława Raczkiewicza z 1939 roku. Czy się komuś to podoba, czy się nie podoba. Ja jestem Polakiem. Nie jestem obcokrajowcem, tylko tu rdzennym.
ja wiem, o czym pan mówi, tak, ja rozumiem, tylko co ja mam z tym zrobić teraz, niech mi pan powie. Podatek ma pan,
Najlepiej byłoby tak, żeby zrobić spotkanie.
znaczy kogo?
Właśnie ja się bardzo chętnie spotkam z kimś kompetentnym, kto mi odpowie na pewne pytanie.
Nie wiem, z kim pan chciałby rozmawiać.
No ja właśnie też nie wiem, z kim mam rozmawiać. Kto tu jest kompetentny?
Bo
Bo jak nie ma urzędnika państwowego, tak, czyli przedstawiciela państwa, no to...
może pan, nie wiem, może pan rozmawiać z przedstawicielem urzędu, w którym tutaj jestem. Ja pracuję i
No ale urząd jest zarejestrowany jako firma, tak? Czyli musiałbym mieć umowę z firmą, albo przyjść jako klient do sklepu, tak?
no nie wiem,
I albo korzystam z czegoś, albo z czegoś nie korzystam.
wie pan, ze mną to może pan rozmawiać tak jak w tej chwili, ale pan, tak jak rozmawiamy, tylko że pan chce mieć kompetencje i ja nie jestem od tego, żeby panu powiedzieć, bo ja nie decyduję o tym, nie?
No tak, oczywiście. Nie, ja rozumiem.
Czyli kogoś wyżej musiałby pan chcieć rozmawiać, wyżej ode mnie.
Pani... Dokładnie, znaczy... Ja wyżej, no pani jest wysoko.
Ale nie, ja jestem tutaj jakaś w tym najniższym szczeblu.
Fajnie. Znaczy wszyscy ludzie są równi, tak, to stanowisko inne ma po prostu.
Tak, ale jeśli chodzi o stanowiska, tak, o stanowiska, czyli chciałby najlepiej to,
No niech pani przemyśli po prostu, jakie stanowisko może być.
nie wiem, czy z wójtem pan chce już rozmawiać?
Może być i wójt, no nie ma żadnego problemu. Możemy się umówić na jakiś termin i po prostu.
No to może zróbmy tak. Ja wójtowi przekażę.
Najlepiej zadzwonić do mnie, ponieważ jak byłem tutaj wtedy w sekretariacie, pani mówiłem, że ja nie odbieram listów poleconych z poczty.
Mhm. Rozumiem. A zwykłe pan odbiera?
Zwykłe tak.
Aha.
Dlaczego? Dlatego, że jak sobie poczytałem to troszeczkę to nieistniejące prawo, które nam wmawiają, że nas obowiązuje, bo kodeks cywilny też nie jest opublikowany.
No rozumiem.
To jest po prostu masakra. Aż nie mogłem uwierzyć po prostu, jak czytałem, analizowałem, to po prostu nie mogłem uwierzyć w to.
Jakieś złodziejstwo i oszukaństwo. To po prostu ja podpisując odebranie listu respektuję przepisy prawa tego, kto do mnie pisze. A ja nie wiem, kto do mnie pisze, dopóki nie otworzę, nie przeczytam, tak?
Mhm.
Nie znam jego praw, kto do mnie pisze, co ode mnie chce, jakie są jego przepisy, jakie jego, tak jak pani mówi, pani to są pani wewnętrzne jakieś przepisy, tak samo pani na poczcie powiedziała, nie? Ale to mamy wewnętrzne przepisy, ale ja mówię, czy ja jestem pracownikiem poczty?
Nie, no ja muszę... Znaczy ja są przepisy, którymi się muszę tymi kierować.
No nie jestem pracownikiem.
No nie mogę wyjść poza ramy, bo bym straciła pracę.
Nie, no ja rozumiem.
No takie są realia.
Nie, ja to doskonale rozumiem, nie? Dlatego ja mówię, czy kim jestem w tej gminie? Czy jestem pracownikiem, nie wiem, niewolnikiem, kurde, jakimś, nie wiem, no, kim jestem w tej gminie, tak? Bo wie pani, bo tutaj ten status prawny, o którym kiedyś żeśmy rozmawiali, jest tutaj kluczowy. Bo skoro nie mamy traktatu pokojowego, to kim jesteśmy w Rzeczpospolitej? Współwłaścicielami naszego państwa, to gdzie są nasze świadectwa udziałowe, gdzie są dywidendy? Jeżeli jest to Republic of Poland jest zarejestrowana jako firma w Stanach na giełdzie, no to pytanie, czy jesteśmy udziałowcami, współwłaścicielami tej firmy, udziałowcami, no to gdzie mamy te dokumenty i gdzie mamy dywidendy z gospodarki, tak? Bo dla mnie to są proste rzeczy, tak?
Tak, tak, ja rozumiem.
To są cholernie skomplikowane rzeczy dla tej partyjnej patologii, bo to jest banda patologii, patologiczna banda, która też działa nielegalnie, bo ustawa nie jest opublikowana w dzienniku ustaw o partiach politycznych. I bezprawnie pobierają dywidendy, jakieś tam zapomogi i tak dalej. To jest po prostu zwykłe złodziejstwo, oszukaństwo, nie? Ale ludzie boją się odezwać, a ja się nie boję.
Mhm.
Mam to po prostu gdzieś, wie pani.
Ja rozumiem.
Jeżeli ktoś naraża życie i zdrowie mojej rodziny, nie mam litości. Nie mam litości.
Nie, no rozumiem, no taka to realne.
Dlaczego ja jako mężczyzna miałbym pozwolić, żeby panią ktoś, jakaś przybłęda partyjna narażała na utratę życia, zdrowia, czy na zniszczenie domu? Pani czy pani dzieci i rodziny i tak dalej.
No rozumiem.
Ja jestem facetem, nie jestem scyzorykiem strugany, ani z patyka strugany, że tak powiem.
No.
Jak powiedziałem do ludzi, ściągnijcie gacie, zobaczcie, co tam macie. Jajników nie mam, ja rozróżniam tylko kobiety i mężczyzn, a wszystko inne to są zaburzenia dla mnie, tak?
Mhm.
Ponieważ jeżeli ktoś przez tyle lat jak żyje, nie widziałem innej płci, żeby było jasne.
Tak.
Ale jeżeli taka istnieje, bardzo chętnie bym poznał kogoś takiego, bo patrząc w dowód osobisty lub jakikolwiek dokument, jest albo mężczyzna, albo kobieta. W każdej encyklopedii jest mężczyzna i kobieta. Nie ma żadnej innej płci. Bo to, że ma ktoś widzi mi się takie czy inne, to jest zupełnie, to nie jest płeć. To są jakieś bzdury po prostu totalne.
Nie.
Bo jeżeli mamy ubikację damską i męską, to pozostali gdzie mają? Pod krzakami siusiać?
Rozumiem, wiem, o czym pan mówi, wiem.
Ja już się śmieję z nich po prostu. Rozumie pani, śmieję się, drwię po prostu, bo mnie to już po prostu wkurza, irytuje. Odcinam się od tego wszystkiego. Jeżeli Urząd Skarbowy to firma prywatna, no to jeżeli coś ode mnie chce, to fakturę proszę, rachunek za co, ile, na podstawie jakiej umowy. Jeżeli zasadne, to płacę, jeżeli nie, to spadać i tyle, ewentualnie negocjujemy i tak dalej. I tak samo u was, jeżeli to jest urząd, to jest zarejestrowany jako firma, w porządku, no to jeżeli coś ode mnie chcecie, to proszę fakturę, czy tam rachunek, bo dostaję fakturę za kanalizację, tak, więc jest faktura VAT, więc wszystko świadczy, że to nie jest jakiś mój wymysł, tak?
Dobrze. Tak. Mhm.
Więc po prostu rachunek za co, ile, na podstawie jakiej umowy, nie ma problemu. Bo jeżeli ja się dopytuję, jakiś obywatel, kto to taki jest w ogóle? To jakiś dziwoląg taki nieokreślony, tak? Ja nie jestem żadnym obywatelem, jestem narodem polskim, tak?
No tak. Niech pan słucha, to umówmy się tak, że pójdzie pan do wójta i z wójtem pan porozmawia. No bo... Dzień dobry, można? No chwileczkę, dobrze, chwileczkę.
Tylko się może umówimy, nie? No bo dzisiaj to wiadomo.
Nie wiem, pójdzie pan na sekretariat? Dopytać się, czy spotkanie tam, bo koleżanka ta sekretariacie tam, ona najwyżej, ona tam wie po prostu, czy wójt jutro będzie, czy nie będzie. Jeśli coś, to pana wpisze w kalendarz na którą godzinę.
No jutro to nie za bardzo, też mam pracę.
No to jak panu będzie pasowało, to niech pan sobie na razie tam uzgodni termin na spokojnie i porozmawia pan z wójtem, dobrze?
No ale w jakiś inny dzień, dobrze, dobrze. Mówię pani, że ja po prostu wymiękam.
Bo ja wiem, koleżanka...
Przez tyle lat, ja mówię pani, wiele lat temu zatrzymałem się, usiadłem, byłem wykończony po prostu, wycieńczony psychicznie, fizycznie od pracy. Im więcej tyrałem, tym mniej miałem, bo gnoje wciskałem 5 klawiszy i okradałem je z wszystkich moich pieniędzy, tak? Więc to jest psu na budę, to jest taki chomik zasuwający w kołowrotku. No sorry, ja nie jestem chomikiem, no nie wyglądam nawet jak chomik, tak? Mam ogonek z przodu, nie z tyłu, więc, że tak powiem, mam dość.
Pan jest w ogóle stąd pochodzi, z Ponic, czy pan jest...
Pochodzę z Rędzin, ale moja babcia pochodzi z Nieznanic, tak?
Aha, z Ręki. Aha, aha.
Także to są też moje rdzenne tereny, tak?
Nie, ja tak pytam, bo tak prywatnie.
Ale pochodzę z Rędzin, nie? Tam się urodziłem, że tak powiem, od urodzenia mieszkałem, bo rodzice tam zamieszkali.
Aha, rozumiem.
Ojciec z Borowna, mama z Bab, także też tutaj blisko.
Aha, rozumiem, rozumiem.
Mówię, ich rodzice też tu z tych terenów pochodzą, także no ja jestem też tutaj tutejszy, tak?
No.
Na dworcu mieszkał mój wujek, tak samo kiedyś jeszcze dawniej.
Aha, czyli rodzinę pan też tutaj ma.
Jak najbardziej, no też wszystkich też nie znam, bo to ludzie już teraz porośli, pozmieniało się trochę.
Nie, to się wiadomo, każdy się zmienia i każdy inaczej wygląda nawet coś, to nawet ciężko do poznania.
Wie pani, cała ta patologia z tą policją, z tym wszystkim, zmusiło mnie po prostu do tego mnie dość. Ja sobie nie mogę pozwolić na to, żeby przybłęda mi mówił, ja ci każę to, ja ci każę tamto, traktował mnie jak psa, bo ja psem nigdy nie byłem, nie jestem i nie mam zamiaru nim być, tak? Każdy próbuje mi wydawać jakieś polecenia, nakazy, nakazy, coś ode mnie chce, tu płać, tu, za to, tamto, straszą mnie, szantażują, kurde i tak dalej. Mówię, no to naprawdę, no to dawać. Konfrontację.
Bo mówią, że muszę złożyć dokument, na przykład spis powszechny, co był, tak? Bo jak nie wypełnisz, to 5000 kary. Mówię, naprawdę? Mówię, ja nic nie dostałem, do mnie nikt nic nie przynosił, niczego nie wypełniałem i nikt mnie nie straszy, tak?
No.
Jak ich nie złożysz, czego czym palisz, to 3000 kary. Mówię, naprawdę? Gdzie to jest napisane? Jeśli jest napisane, to mam do czynienia z szantażem, wymuszeniem, wyłudzeniem, zastraszaniem, wręcz terroryzmem. Od roku do 12 lat więzienia. Który paragraf ktoś wywiera? Proszę bardzo. Nieznajomość prawa nie zwalnia kogoś z odpowiedzialności. To jest ulubiona mowa od pani strony, tak? W stosunku do nas.
Tak. Też to powiedziałam.
Więc ja to odwracam w drugą stronę, tak? I dla mnie to jest proste jak budowa cepa. To co, dzwonimy na policję, robimy, piszemy protokół. Proszę bardzo, możemy się kopać.
No rozumiem. Wiem, o czym pan mówi, wiem, ale no.
Zaczęliśmy jeździć po Polsce, szkolić ludzi, bo to nie chodzi o to, czy ja się utożsamiam ze społecznością, czy się nie utożsamiam. To nie ma nic z tym wspólnego. Kompletnie. Ja nie mam zamiaru finansować ludobójstwa, wojny, jakichś nienawiści, różnego grabieży Polski i okradania Polaków, tak? Bo te pasożyty mamy w rządzie jakichś Ukraińców, Żydów, Niemców. Nikt o polskie interesy nie dba. Rozwalanie polskiej gospodarki, ja jestem w Obywatelskim Komitecie Obrony Polskich Zasobów Naturalnych, tak? Gdzie bronimy, próbujemy bronić tych różnych tego, znaczy no i próbujemy, i, że tak powiem, informujemy ludzi, tak?
No wiem, kogo to są.
Pokazujemy. To, co wyprawiają, to się w głowie nie mieści. Teraz chłopaki też zaprosili mnie do Białegostoku, tak, na takie rozmowy. I w trakcie rozmowy wyszło, że cała gmina była, że tak powiem, zwolniona z podatku od nieruchomości, tak? To byłem zdziwiony troszeczkę, ale u nich przez gminę przechodzi ten rurociąg, ten gazociąg cały, nie? No i w pewnym momencie zapada decyzja, że niby tam jest embargo i nie płynie, no i odcinają ich od pieniędzy, tak? Gminy odcinają pieniędzy. To jest około chyba 8 milionów, tak? No i kurde, nie dawało mi to spokoju, bo to był nowy temat dla mnie troszeczkę i tak też kolegę widziałem, jak kopalnie mu na Śląsku są zamykać, tak patrzyłem na tą bezsilność ludzi. To znaczy, że mieszkaniec gminy jest tak naprawdę nikim, bo nikt się z nim nie liczy, z jego zdaniem, każdy ma to gdzieś. Czyli tak zwany obywatel może składać interpelację, a oni to nawet mogą tego nie czytać, tylko do śmietnika wyrzucić, więc co to dla mnie za przedstawiciel, tak? Więc wymyśliłem sposób, jak można próbować pomóc ludziom.
Mogłaby mi pani to wydrukować, czy jutro przyjść?
Tak. Ale już pani, bierze pan mi kartkę.
Nie. Niech pani sobie weźmie.
Bo ja tylko kartkę do zapłaty podatku i sekundka.
Czy pani bierze? Niech pani bierze, nie ma problemu. Niech pani bierze.
Już pani pisze właśnie nawet, bo przypomniało mi się nazwisko.
Dobrze, to ja już zaczekam.
Proszę. Gdzie pani jest? Proszę.
Jestem. O, dziękuję
No i
No.
bardzo.
proszę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Znaczy, wymyśliłem, mam pomysł, jak mogą dochodzić, że jeżeli kto, owszem, czy to będzie ta Warszawa, czy tam Bruksela im odcięła dopływ do pieniędzy, no to okej, dobrze, no to Warszawa albo Bruksela płaci.
Rura dalej jest. A jak nie, to proszę ją zabierać. To tyle. To jest okradli mieszkańców na 8 milionów, tak? I nie ponoszą żadnej odpowiedzialności. No to zaraz, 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 zaraz. To jest działanie na szkodę państwa, czy na szkodę lokalnej mieszkańców. To jest przestępstwo kryminalne. Świadome. Więc po prostu odwracam kota ogonem w drugą stronę i jak małe dzieci. Zresztą napisałem do wójta pismo odnośnie dowodu osobistego. Co się okazuje? Okazuje się, że ustawa o dowodach osobistych jest opublikowana w Dzienniku Ustaw, ale Dziennik Ustaw jest oparty o Dziennik Ustaw o aktach prawnych i normatywnych, tak? Która nie jest opublikowana, czyli tak naprawdę nie istnieje w obiegu prawnym.
Takie rzeczy to chyba trzeba by było pisać tam do Warszawy bezpośrednio.
Ale po co ja mam do nich pisać?
Znaczy, no pan nie musi, nie?
Ale ja od nich nic nie chcę. Jak oni coś chcą, to oni przyjdą do mnie.
No nie, no. No rozumiem.
Dlaczego mam do nich chodzić? Ja nie jestem ich sługą.
No nie, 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 absolutnie.
To gliniarz mi mówi, ja panu wydaję polecenia. No w sądzie tak samo tą cholerną maskę musiałem iść do tej patologii. Te głąby nie potrafią czytać ze zrozumieniem. Wchodzę, a tam ten halt, Ausweis kontrol, nie? I taki knyp jakiś nieuk, niedouk mi każe, zabrania mi wchodzenia do sądu. Mówię, pozbawiasz mnie prawa do obrony w sądzie. A kim ty, mówię, jesteś? O, no pan tego, ma pan ten, jest pan zwolniony? Ja mówię, tak, jestem zwolniony. Mówię, ma pan zaświadczenie? No nie mam. Mówię, zapomniałem, ale oświadczam ci, że nie muszę mieć żadnej maski. Nie, bo tego, bo tu pana wyprowadzimy, nie? Z mojego budynku? No i nie, mówię, twierdzisz, że kłamie? Ja no oczywiście, jak robię show, to robię show na cały hol, nie? Także tam awantura była na cały hol. Więc ja to zrobiłem specjalnie, to już tam zrobiłem z premedytacją. I gliniarz do mnie, ja tu panu wydaję polecenia. No, na mnie to jak płachta na byka. A kim ty dla mnie jesteś? Panem, władcą, właścicielem, przełożonym, królem, szefem, dowódcą, ojcem, matką, kim? Że chcesz mi wydawać polecenia? Jego tam nawet nie ma prawa być, bo do ochrony sądu według ustawy jest powołana policja sądowa, a nie zwykły krawężnik.
No, no to już.
Sądy też działają nielegalnie, to też jest nieopublikowane w dzienniku ustaw.
Niech pan idzie na sekretariat sobie ustali najwyżej termin, dobrze?
Że pani, jak siostrze pokazałem, to zbladła po prostu. A też pracuje, tak jak pani.
No.
Zbladła, nie wierzyła. Ja sam nie wierzyłem. Jak to jakiś czas temu się dowiedziałem, to po prostu...
No rozumiem.
Ja nie zaczepiam nikogo, dopóki ktoś mnie nie zaczepia, tak? Ja rozumiem wiele rzeczy, ja mogę każdemu pomóc, jak najbardziej nie ma sprawy. Ktoś przychodzi, potrzebuje pomocy, nie mam z tym żadnego problemu, tak? Ale jeżeli ktoś działa świadomie na szkodę, albo nic nie robi w obronie, tak?
Nie, no dobrze.
Cała ta banda partyjna, nieuków, już to nie wiem, z tym CO2 to nie wiem, to jest jakiś analfabeci jacyś, no. Od kiedy to CO2 jest gazem cieplarnianym, albo szkodliwym, albo walczą z CO2? To jakieś bzdury w ogóle są, nie wiem, urojenia. Ludzi chorych umysłowo.
No, no widzi pan. Takie życie.
No. Miłego dnia.
Wzajemnie, dziękuję.
Wójt gminy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bo tam panie coś tam z podatków, coś tam mówią, że coś tam jakimś tam podatku i tak dalej. Bo ja nie wyraziłem zgody
Ale na co?
na płacenie podatku
No i no.
od mojej własności. No i one tam mówią, że coś tam, żeby to jakoś trzeba to jakoś rozwiązać, nie? Więc nie wiem, czy to z kim miałbym rozmawiać, kompetentnym, no to jeżeli pani może mnie umówić na jakiś tam termin, nie wiem.
Z wójtem, no z wójtem. Teraz jest zastępca, natomiast wójt. To jest jakieś wyjazdowe. Może to jest sesja. Może w środę na przykład jakoś rano, 9, 10, tylko że no to też może jakby ewentualnie na telefon jeszcze, bo wójta nie mam, nie wiem jak z nim ustalić po prostu.
Mhm.
Czy coś tutaj.
To na telefon, ja to kiedyś pani zostawiałem chyba telefon. A jak nie, to sobie zapisać do mnie. Ryszard Mucha 508
Mhm.
071 270.
Dobrze. Okej.
No to dać wcześniej jakiś tam znak. Jakiś taki albo z rana przed pracą, albo bardziej po pracy, nie? W zależności.
A przed pracą to znaczy do której godziny?
No 8, 9, no w tych granicach, no tak żebym po prostu całego dnia nie tracił, nie?
Dobra, okej. Dobra, okej.
No.
Dziewiąta, godzina 9. I ja będę, jutro będzie koleżanka, poproszę ją, żeby ustaliła z wójtem termin, do pana zadzwoniła, dobrze?
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.